Kamery. Proszę Trybunał zaczyna żyć. Rączki, rączki w górę, tak jest, szaliki. Akcja!
Panie Domanie, wreszcie się udało, chciałoby się powiedzieć. Zielona Góra jest miejscem, gdzie przyjechała telewizja T V N, aby nagrywać materiały do kolejnych odcinków. Proszę powiedzieć, jak długo trwał ten moment ustalania, że jednak Zielona Góra znajdzie się w trzydzieści dziewięć i pół?
Więc wszystko zaczęło się od mojego chodzenia po kuchni w moim mieszkaniu warszawskim na Nowym Mieście. Chodziłem po kuchni, byłem strasznie wściekły, bo czytałem sobie właśnie komentarze, rok temu mniej więcej to było, czytałem sobie komentarze internautów zielonogórskich o tym, jak oceniają to, że Pultus zagrał Zieloną Górę. I dostawałem szału i czułem, że internauci mają rację niestety. I wykonałem trzy telefony, bardzo ważne. Pierwszy był do prezydenta Kubickiego, Janusza. Drugi był do producentki serialu T V N-owskiego trzydzieści dziewięć i pół. Trzeci był znowu do Kubickiego Janusza, prezydenta, tylko że już za tym trzecim razem podałem jemu numer producentki. I najważniejszy oczywiście był czwarty telefon, który wykonał Janusz Kubicki do Justyny Pawlak, producentki. I to już potem się działo po, poza mną jakby, po czym do, dowiedziałem się, że mam zielone światło, mogę pisać scenę na Zieloną Górę. Ach, cudownie, po prostu cudownie. Naprawdę poczułem się dobrze w tym momencie.
Panie Domanie, są również role prezydenta Janusza Kubickiego, jest Robert Dowhan. Stresowali się oni, dowiadując się o tym, że będą mieli tu swoje role. Jak to wyglądało z pana perspektywy?
Obaj są przerażeni.
Mam nadzieję, że nie będzie tremy, jakoś to przeżyjemy.
Ale mam nadzieję, że podołają. Nie są to trudne jakieś bardzo role, no muszą być sobą. No, napisałem je tak, żeby byli sobą, no nie wiem. Poznałem ich na tyle, mam nadzieję, że, że dadzą radę.
A gdzie jest ta pani, która schodziła też schodami? To panią proszę też na to miejsce, gdzie pani była.
Proszę bardzo. Szaliki, ręce w górę, jedziemy.
Dublujemy? Dublujemy, jeszcze raz.
Za pół godziny byłoby fajnie, to ja wtedy przyjdę, jeszcze będzie moment, zanim oni przestawią te kamery, że sobie powiemy to, tamto, na spokojnie, żeby tu nie było paniki. Jak to jest jakiś kłopot, to mi mówcie od razu, to ja zacznę zmienić swoje myślenie.
Nie będzie
Ile, ile jest możliwych, to ja się przygotuję tak, żeby...
Pięć razy to jest maks.
No dobrze, przyjąłem, przyjąłem, nie będzie więcej niż pięć razy.
Przy łuku sobie tam w różnych odległościach, jak w zawodach, trzeba wracać. Jeden, drugi.
Oni będą
niezależnie.
Jasna sprawa, no tak jak w życiu.
To nie jest tak, że jadą tam, nie ma, no kurwa.
No,
to jest, to jest out, nie? Dobra, idziemy, czyli to, okej, no.
Czyli to jeżeli chodzi o panów.
I od tego zaczynamy, tak?
Od tego byśmy zaczęli.
Nie jestem specjalistą od Speedwaya. Jak coś idiotycznego wymyślę, co jest po prostu głupotą jakąś, to proszę mi to powiedzieć. Albo kopnąć mnie w tyłek.
Na razie jeszcze idziemy, kurwa, zgodnie, nie?
Torem żużlowym na razie idziemy.
Godzinę czekam.
Pytanie jest takie, za ile minut będą te dwie minuty?
No nie wcześniej niż za piętnaście, a może później. Czekamy, aż będą gotowe kamery, zrobimy próbę z aktorami, żebyście wy w niej nie uczestniczyli, nie wyjeżdżali bez potrzeby, oni ustalą, co grają. Dobra, panowie, to ja na razie dziękuję.
Panowie na nasz sygnał wyjadą z boksu, tylko jest taka prośba, że oni muszą zrobić jedno albo dwa kółka takie próbne, żeby zobaczyć, jaka jest nawierzchnia po prostu. Dobrze, to jak będziemy gotowi z kamerami, to wtedy panowie sobie na spokojnie zrobią te dwa kółka. Zrobimy start. Tak, tak, tam jest dokładnie to samo się musi zdarzyć, co tutaj się zdarzyło. Myślę, że tamtych takich drobnych ludzi, co się rozsiedli nasz... Co?
Nie chcą przejść, tak?
To Tomek, to w twoich rękach zostawiam tamtą trybunę, zrób próbę tam, taką jak tutaj była, ja idę do, do parku maszyn. Dobra.
E, słuchaj, ale my to z dziewczynami zrobimy jakiś króciutki taki układ przed tym startem, nie? To co one robią normalnie. Bardzo blisko na razie, sobie detal te pompony porobię.
Proszę Państwa, robimy próbę. Próba jeszcze będzie bez żużlowców, bo jeszcze chwilkę potrzebują, żeby do nas przyjechać. Ale to jest wiadomo, wszyscy wiemy, co robimy. I ta trybuna wie, i tamta. I zaraz zaczynamy. Teraz tak, wszyscy wstają, proszę. Rozkręcamy trybuny. Już jedziemy. Wstajemy, akcja.
Dobra, dziewczyny schodzą. Tak jest. Teraz ty i taśma! Poszli!
Akcja.
Proszę bardzo, robimy ujęcie.
Gramy, oni jadą, jadą, gramy, gramy! Oni jadą, my gramy cały czas.
Gramy, gramy!
Tak, do prezesa chciałbym.
Do prezesa nie ma numeru.
Nie ma. On ma zastrzeżony.
Prezes?
Cześć, cześć, witam.